Oto nowy scyzoryk od firmy Victorinox, o którym opowiem Wam za chwilę, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek nowości w ofercie militaria kropka p l. Zanim właściwie nowości, dwie ważne informacje. Pierwsza jest taka, że jeżeli jeszcze nie wybraliście prezentu dla Waszych bliskich, a chcecie sprezentować im na przykład coś outdoorowego, to przygotowaliśmy dla Was specjalne outdoorowe zestawy, które znajdziecie na naszej stronie. A druga informacja dotyczy wysyłki produktów zakupionych przed świętami. Otóż mamy dla Was specjalną gwarancję dostawy przed świętami na produkty, które kupicie na naszej stronie internetowej. Gwarantujemy Wam, że te produkty, które mają oznaczoną gwarancję dostawy przed świętami, trafią do Was jeszcze przed pierwszą gwiazdką i będą mogły znaleźć się jako prezenty pod choinką. Pamiętajcie, że produkty objęte gwarancją dostawy przed świętami mają specjalne oznaczenie na naszej stronie internetowej. Jeżeli to oznaczenie jest widoczne, wówczas te produkty na pewno trafią do Was jeszcze przed gwiazdką. Zamawiajcie produkty, które mają oznaczenie wysyłki natychmiast. No i również wybierajcie dostawę D H L-em bądź InPost, zarówno kurierem, jak i do paczkomatu. Natomiast jeżeli chcecie dokonać zakupu w naszym sklepie stacjonarnym, to pamiętajcie, że nasze sklepy są czynne również w sobotę dwudziestego trzeciego grudnia. No i przechodzimy do właściwych nowości. Jako pierwszy nóż składany Bestech Knives Slasher Black. Jest to typowy nóż E D C, czyli Everyday Carry, jest lekki, a zarazem bardzo wytrzymały. Nóż wyposażony jest w głownię o profilu Sheepfoot, która została wykonana z wysokowęglowej stali narzędziowej D dwa. Taka stal charakteryzuje się wysoką odpornością na ścieranie i została zahartowana do twardości pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden H R C. Głownię noża wykończono metodą Black Stone Wash. Nóż można otworzyć za pomocą flipera. Dodatkowo samo otwieranie zostało ułatwione przez zastosowanie ceramicznego łożyska kulkowego w osi głównej noża. Po otwarciu nóż blokowany jest przesuwną blokadą typu B-Lock. Okładziny rękojeści zostały wykonane z mikarty i zapewniają pewny chwyt, nawet gdy dłoń jest mokra lub zabrudzona. Na okładzinach zastosowano antypoślizgową fakturę. Nóż wyposażony jest również w stalowy klips, dzięki któremu możecie go przenosić na przykład na krawędzi kieszeni bądź na pasie.
A jak już jesteśmy przy sprzętach do cięcia, no to wspomniany wcześniej nowy scyzoryk od Victorinoxa. Jest to Companion w nowej szacie graficznej S D New York Style. Właśnie wśród produktów Victorinoxa pojawiła się nowa kolekcja, nazywa się Life to Explore i do tej kolekcji należy ten oto scyzoryk. Sam scyzoryk to aż szesnaście narzędzi. Mamy tu między innymi ostrze nożowe, pilniczek do paznokci, śrubokręt, otwieracz do kapsli czy wielofunkcyjny hak. Jest tutaj również korkociąg. Okładziny zostały wykonane z celidoru, na które został naniesiony wzór New York Style. W komplecie ze scyzorykiem otrzymujecie specjalną linkę, która wyposażona jest w logo Victorinoxa i dzięki której nie zgubicie waszego narzędzia. Sprawdźcie również inne Victorinoxy z serii Life to Explore w militaria kropka p l. Już? A oto wykrywacz Rutus Versa D D dwadzieścia osiem. Ten wykrywacz metali został wyposażony w wodoodporną, wieloczęstotliwościową czarną cewkę D D o średnicy dwadzieścia osiem centymetrów. Mamy tutaj technologię multifrequency, która zdecydowanie polepsza właściwości detekcyjne wykrywacza. Można nim prowadzić poszukiwania zarówno w gruntach mokrych, jak i w przewodzących, na przykład na plaży, oraz gruntach o wysokiej zawartości magnetytu. Sam wykrywacz wyposażony jest w siedem fabrycznych programów, między innymi plaża, pole czy park. Wykrywacz jest oczywiście składany i wyposażony jest również w wygodny wyświetlacz. Taki wykrywacz świetnie sprawdzi się jako prezent świąteczny, imieninowy bądź urodzinowy. Zanim Wam opowiem o kolejnych nowościach, przypominam, że linki do wszystkich produktów pokazanych w tym filmie znajdziecie w opisie pod tym wideo. W tym pudełku mam raczki turystyczne Pro Traxion od firmy V I sześć plus. Stalowe ramy tych raczków są zakładane pod podeszwy i zostały wyposażone w aż trzynaście zębów. Zęby wykonane są z odpornej na korozji stali nierdzewnej, która zapewnia świetną stabilność na trudnych nawierzchniach podczas poruszania się. W przedniej części znajduje się specjalny zawias, który zmniejsza ryzyko naprężenia metalowych łańcuchów i odpowiada za swobodne zaginanie się butów podczas chodzenia. A tak raczki prezentują się na butach. Oczywiście buty nie znajdują się w komplecie. Mocowanie do butów tych raczków odbywa się za pomocą elastycznego panelu, który został wykonany z tworzywa sztucznego. Jest ono odporne na działanie niskich temperatur, a dodatkowo nie przywiera do niego śnieg. Mamy tutaj specjalny pasek z rzepem, który wzmacnia stabilność mocowania raczków. Ten model, czyli Pro Traxion, nie wymaga stosowania specjalistycznych butów. Można raczki zakładać na każde obuwie trekkingowe. Te raczki będą niezastąpione zimą w górach podczas wędrówek. Raczki znajdziecie u nas w różnych rozmiarach, a także w różnych wariantach kolorystycznych.
A oto uniwersalny miernik akumulatorów od firmy Specna Arms. Jest to uniwersalny miernik akumulatorów, który jest wyposażony w intuicyjny interfejs, dzięki czemu jest bardzo prosty w obsłudze. Miernik posiada również funkcję balansera. Obsługuje pakiety od jednego do ośmiu ogniw. Tester jest precyzyjny, pokazuje wartość naładowania ogniw aż do trzech miejsc po przecinku. Ten tester świetnie sprawdzi się dla wszystkich graczy A S G. Kolejna nowość to stuptuty Wisport Yeti wzór dziewięćdziesiąt trzy Pantera. Te stuptuty uszyte są z kordury pięćset D. Wyposażone są w specjalny hak do zamocowania na sznurowadłach, a także kewlarową linkę do montażu przy obcasie buta. Chronią nogi i stopy użytkownika przed przemarznięciem, a także przed przemoknięciem. Idealnie nadają się na śnieg, deszcz i błoto. Stuptuty Yeti znajdziecie u nas nie tylko w kamuflażu wzór dziewięćdziesiąt trzy, ale także w różnych innych wariantach kolorystycznych. A teraz spodnie Softshell Stollberg od firmy Jack Wolfskin. Są to bardzo lekkie, nie wchłaniające wilgoci spodnie termoaktywne typu softshell. Zostały wykonane z wiatroodpornego materiału Texas Shield Core. Wewnątrz znajduje się ciepłe podszycie z mikropolaru. Spodnie zostały wyposażone w dwie biodrowe kieszenie zamykane na zamki błyskawiczne. Wyposażono je również w wbudowany pasek, który umożliwia dopasowanie spodni w talii. Dodatkowe szlufki pozwalają na założenie pasa zewnętrznego. Elastyczny krój, a także profilowanie w okolicach kolan sprawia, że te spodnie świetnie nadają się do aktywności na świeżej powietrzu, no i oczywiście na wyprawy w góry. A na koniec damska kurtka Brandit Teddyfleece. Jest to ciepła i modna damska kurtka od firmy Brandit. Wykonana została z grubego pluszowego polaru o długim włosiu. Materiał, który został tu użyty, charakteryzuje się bardzo dobrą izolacją termiczną. Model Teddyfleece został wyposażony w cztery kieszenie, jedną na wysokości klatki piersiowej, dwie biodrowe oraz wewnętrzną kieszeń zamykaną na rzep. Wysoki kołnierz, duży kaptur, elastyczny pas oraz mankiety umożliwiają lepsze dopasowanie oraz zapewniają dodatkową ochronę przed zimnem. Kurtka zapinana jest zamkiem błyskawicznym zabezpieczonym od środka klapą. Ta kurtka, którą trzymam w ręku, jest w kamuflażu Woodland, ale znajdziecie również inne warianty kolorystyczne tej kurtki w naszej ofercie. To tyle w tym przedświątecznym i przednoworocznym odcinku nowości w ofercie militaria kropka p l. Ja składam Wam serdeczne życzenia zdrowych i wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w kolejnym odcinku nowości w ofercie militaria kropka p l. Do zobaczenia!